Czy kongresy Świadków Jehowy to tylko niewinne spotkania, na których omawia się duchowe sprawy, na których spotykają się znajomi z tej organizacji, gdzie mogą porozmawiać, spotkać się z różnych stron? Często raz w roku takie spotkanie się odbywa, no bo nieraz nie ma innych możliwości, więc spotykają się tylko na takich kongresach trzydniowych, które się odbywają w lato, które Świadkowie Jehowy organizują na całym świecie i wtedy mogą też spotkać się, mogą porozmawiać, mogą wspólnie pokrzepić się duchowo, jak to Świadkowie Jehowy określają, mogą nakarmić się ze stołu, który przygotowuje ciało kierownicze, no i w ten sposób pielęgnować swoje wierzenia. Okazuje się, że jak to w przypadku tej grupy, wszystko jest opakowane w taki cukierkowaty papierek, który kiedy zaczynamy go odbijać, no to tam pod spodem zaczynamy dostrzegać wiele zepsucia. I tak jest również w tym wypadku i o tym powiemy na podstawie różnych badań czy różnych psychologicznych teorii, które zostały już udowodnione, jak wpływa na psychikę i na manipulacje, jak wpływają takie kongresy na tą sferę życia, która jest bardzo dla nas ważna i wiele, wiele osób po prostu nawet nie wie, że takie kongresy psychologicznie wpływają na nich, bo nie znają tych mechanizmów. A my chcemy je znać, chcemy je poznać i zobaczymy, w jaki sposób to wpływało również na nas i warto, żeby sobie przypomnieć, jak będziemy omawiać tę sprawę, w jaki sposób na tych kongresach były używane różnego rodzaju metody, o których będziemy mówili. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło, witam nowe osoby, dotychczasowych słuchających. Zapraszam na Discorda, gdzie jest grupa wybudzonych osób. Pimo Pomo, jeśli chcesz porozmawiać z nowymi osobami, chcesz poznać nowe osoby wybudzone, ominąć ostracyzm, to zapraszamy. Link jest w komentarzu przyczepionym i w opisie filmu. Zapraszam do lajkowania, udostępniania, do komentowania filmu, a jeśli chciałbyś wesprzeć jeszcze w inny sposób, to można to zrobić, wspierając kanał poprzez postawienie kawy na suppi.pl by Coffee czy wsparcie przez YouTube. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Dziękuję za oglądanie tych materiałów.
A więc wielu z słuchających pamięta te kongresy i wielu cieszyło się na takie kongresy, na takie spotkania. Szczerze powiedziawszy, dla wielu osób to taki punkt kulminacyjny w roku i okazuje się, że nawet to, że jest taka wytwarzana atmosfera, że te trzydniowe kongresy letnie to jest takie wielkie wydarzenie, to już też jest jednym z narzędzi manipulacji, którym posługuje się ta organizacja. No i sobie prześledzimy, w jaki sposób te kongresy wpływają na psychikę, w jaki sposób wykorzystywane są różnego rodzaju psychologiczne formy manipulacji. Będziemy mówić o kilku z nich. Przede wszystkim chociażby to, że kongresy trwają 3 dni i to, że są wypełnione 40 wykładami, wywiadami, filmami i muzyką, to powoduje, że jest to długotrwała i intensywna ekspozycja na taki jednokierunkowy przekaz, który może prowadzić do zmęczenia poznawczego, obniżając zdolność uczestników do krytycznej analizy i oceny prezentowanych treści. Jest to forma tak zwanego osłabiania inteligencji, gdzie powtarzanie i nadmierna stymulacja poznawcza mają na celu przytłoczenie zdolności krytycznego myślenia. Teraz zobaczcie, że na przykład szczególnie takie najbardziej znaczące rzeczy były ogłaszane w ostatnich punktach, gdzie wiadomo, że ludzie już tam często przysypiali, ale jak było jakieś ogłoszenie, czy jakaś rezolucja, albo takie były kiedyś punkty, że tam zobowiązujemy się do tego, żeby coś robić, tak? No to było to gdzieś w ostatnim punkcie przeważnie mówione, no i wtedy po takim wprowadzeniu przez mówcę, oczywiście w staranny sposób, albo teraz będzie to na przykład pokazane w jakimś filmie, tak, który będzie te emocje pobudzał, że na przykład będzie pokazany jakiś Armagedon, raj i tak dalej, gdzie będą zaraz brawa, tak, no bo wiadomo, więc ktoś się skupi tylko na tym, wszystko inne pominie. Będzie oczywiście podniosła muzyka, No i wszyscy dookoła będą bić brawo, będą się łzy radości czy jakiegoś wzruszenia lały. No i to wszystko właśnie jest podporządkowane temu, żeby manipulować psychologicznie, manipulować emocjami, programować ludzi i jak widać udaje się to bardzo dobrze tej organizacji. Ta muzyka też oczywiście jest po to, żeby wywoływać silne reakcje emocjonalne, żeby pomagać jakby, tak? Ta muzyka pomaga temu, żeby ludzie w sposób emocjonalny reagowali, dlatego muzyka ogólnie sprzyja doświadczeniom religijnym. Poza tym mamy różnego rodzaju dramy biblijne, filmy, które są pokazywane. To są potężne narzędzia do emocjonalnego programowania i przedstawiają często tam historia jest pokazywana w taki sposób, żeby wywoływać pożądaną reakcję, na przykład strach, radość czy poczucie winy. Często, żeby wzmacniać przekaz doktrynalny, oczywiście tylko Świadków Jehowy, a przeważnie, a raczej zawsze omija racjonalną ocenę. Różnego rodzaju historyczne dramy czy różnego rodzaju filmy, które odnoszą się do rzekomej historii czy czasów biblijnych, na przykład które dotyczą posłuszeństwa wobec przedstawicieli Boga, służą jako emocjonalne wzmocnienie idei autorytetu i posłuszeństwa. No i przecież oczywiście wiemy, że takie dramaty były właśnie często pokazywane, czy jakieś filmy krótkie, które pokazują na przykład, jak to za czasów rzekomego Mojżesza, ta opowieść mityczna, tak, o Korachu, Datanie i Abiramie, że to wszystko oczywiście miało na celu pokazanie, że jak nie będziesz słuchał organizacji ciała kierowniczego, no to będziesz uznany przez Boga jako człowiek, który nie zasługuje na życie. Podatność jednostki, a skuteczność manipulacji jest tutaj bardzo ważna, ponieważ w tak wielkim gronie, gdzie kilka tysięcy osób uczestniczy w takim kongresie, ta podatność jednostki może być zwiększona. Dodatkowo, jeśli chodzi o manipulację, no to czynniki sytuacyjne indywidualne, takie jak depresja, samotność, niepewność, a nawet niespełnienie duchowe, to znacząco zwiększają podatność na techniki kontroli umysłu. I liderzy grup wysokiego wymagania i wysokiej kontroli wykorzystują fundamentalną ludzką potrzebę przynależności i celu, oferując fałszywe poczucie bezpieczeństwa i przynależności. I pamiętajmy, że to poczucie bezpieczeństwa i przynależności jest fałszywe. Czyli świadkom to wydaje się, że oni należą do czegoś, ale to wszystko jest oparte na iluzji. Ale kongresy, które są celowo ukierunkowane na pewne oddziaływanie społeczne, stanowią idealne środowisko do identyfikowania i wykorzystywania tych słabości ludzkich. Oferują silne, natychmiastowe poczucie wspólnoty, jasne odpowiedzi i określony cel, i kongresy mogą skutecznie wypełnić te emocjonalne luki, sprawiając, że manipulacyjne komunikaty rezonują głębiej i wydają się prawdziwymi rozwiązaniami, a nie taktykami przymusu. Dlatego takie grupy są bardzo niebezpieczne, ponieważ to nie jest widoczne na pierwszy rzut oka, że coś jest nie tak z tą grupą, tylko to jest bardzo zakamuflowane. I tak jak tutaj możemy przeczytać w tym jednym z artykułów, te rozwiązania wydają się rozwiązaniami prawdziwymi dla takiej osoby, która na przykład uczestniczy w takim kongresie i być może my też tak uważaliśmy, ale nie uważamy tego jako taktykę przymusu, czyli nam się wydaje, że my to wszystko robiliśmy mając wolną wolę, a tak nie było. Poza tym na takich kongresach jest manipulacja językowa, tworzy i rozwiązuje dysonans poznawczy poprzez reinterpretację sprzecznych lub szkodliwych praktyk jako moralnie lub duchowo uzasadnionych. No na przykład to, żeby odcinać się od rodziny, która nie chce być świadkami Jehowy. Intensywna kontrola środowiska i niepodważalne idee w grupach wysokiego wymagania redukują testowanie rzeczywistości przez członków, przy czym sama grupa dostarcza większość rzeczywistości dostępnej do testowania. To sugeruje tworzenie samowystarczalnego, samowzmacniającego się systemu ideologicznego. Język, narracja i środowisko społeczne wewnątrz grupy, które są intensyfikowane na takich kongresach, nie tylko prezentują ich prawdę, ale także systematycznie unieważniają wszelkie informacje zewnętrzne, wewnętrzne wątpliwości czy krytyczne perspektywy.
Tworzy to sytuację, w której alternatywne punkty widzenia są automatycznie odrzucane jako niebezpieczne lub fałszywe, skutecznie demontując zdolność jednostki do niezależnego, krytycznego myślenia i zastępując je światopoglądem zatwierdzonym przez grupę. I to niestety jest bardzo silne i być może spotkaliście się nie jeden raz, jak świadkowie reagują na coś, o czym się mówi do nich, a oni jakby zatrzaskują bramę i nie chcą w ogóle nic słuchać. Na takich kongresach też są powtarzalne różne idee, ale również ta nowomowa świadkowska, slogany, różne frazy, na przykład prawda, czy jakieś inne wyrażenia są cały czas powtarzane i to polega na tym, jeśli chodzi o manipulację psychologiczną, że taka ekspozycja prowadzi do kondycjonowania poznawczego, w którym idee są wgrywane w podświadomość, stając się naturalne i niekwestionowalne. Czyli zobaczmy, że to kolejne narzędzia, które są używane na takich kongresach przez takie grupy. Różnego rodzaju doświadczenia oczywiście też są dobrane starannie, żeby wzmocnić konkretne doktryny czy wartości, a często przedstawiają one konsekwencje nieposłuszeństwa wobec organizacji lub świata zewnętrznego, służąc jako narzędzie indoktrynacji fobicznej. Przykłady tych filmów, które są na kongresach, różnych takich krótszych czy tych dłuższych dramatów, koncentrują się na robieniu tego, co ci powiedziano i szanowaniu przedstawicieli Boga i ilustrują, jak narracje te mogą wzbudzać strach przed dezaprobatą i wzmacniają lojalność wobec grupy. O tym już wspomnieliśmy, ale kongresy oczywiście wykorzystują specyficzny język, specjalistyczny żargon, który jest unikalny dla Świadków Jehowy. Przykładem jest prawda w odniesieniu do ich wierzeń, czy niewolnik wierny i roztropny w odniesieniu do ciała kierowniczego. Można powiedzieć, że to jest taki leksykon wewnętrzny grupy, który służy do wzmocnienia tożsamości grupowej i poczucia wyższości, jednocześnie alienując członków od świata zewnętrznego i utrudniając im komunikację z osobami spoza grupy. Stosuje się też frazy zatrzymujące myśli, takie jak wątpliwość to wróg, czy pozostań na drodze prawdy, na ścieżce prowadzącej do życia. I te frazy są używane do tego, żeby blokować krytyczne myślenie i ciągle przekierowywać uwagę na ideologię grupy.
Również te programy na kongresach czy publikacje, które są wydawane przez organizacje, wzbudzają poczucie winy, czyli wina krwi za to, że nie głosisz, czy strachu na przykład przed Armagedonem, czy przed opuszczeniem grupy i ostracyzmem. I takie apele do strachu mają na celu wymuszanie konformizmu i zapobieganie kwestionowaniu doktryn lub autorytetu organizacji, co wiemy i pewnie też to przyznacie, że jest to bardzo potężna machina i bardzo potężne narzędzie kontroli i manipulacji psychologicznej czy społecznej. Jak wiemy, być może też to odczuwaliście, że takie zgromadzenia, gdzie jest tysiące ludzi w jednym miejscu, to charakteryzują się, czy tworzą taką iluzję wysokiej spójności grupy, czyli w takim środowisku sprzyja kolejna taka następna forma manipulacji, czyli myślenie grupowe. Bo taka silna presja na zgodność i unikanie jakiejkolwiek kontrowersji, na podważanie czegokolwiek, kwestionowanie, myślenie logiczne prowadzi do iluzji jednomyślności i tłumienia indywidualnego, krytycznego myślenia. Czyli świadkowie Jehowy mówią, że są jednomyślni tylko dlatego, że nie myślą krytycznie, bo tylko wystarczy, że zaczniesz myśleć krytycznie, zaczniesz myśleć logicznie, zaczniesz poddawać coś wątpliwości, to oczywiście od razu kto coś powie? No, że jesteś odstępcą, że nie możesz iść z prądem, tak? Nie możesz czegokolwiek podważać, krytykować ciała kierowniczego, bo jest to wszystko postrzegane bardzo, bardzo negatywnie. Dodatkowo to jest jakieś poczucie takiego wspólnoty, bycia częścią braci, sióstr, tak? A więc to jest też wykorzystywane do tego, żeby tą lojalność i oddanie grupie cały czas, żeby to tej grupie oddawać, być podporządkowanym. No i chociażby takie publiczny ostracyzm przez unikanie kogoś, jak również system nagradzania, oddania i lojalności przez kwestię awansu w tej grupie, tak zwanych przywilejów, też wszystko powoduje, że to zniechęca do indywidualnego myślenia, do indywidualizmu, do niezależności, do niezależnego, logicznego myślenia.
Co ciekawe, chrzest na kongresach jest, można powiedzieć, takim też narzędziem manipulacji, ponieważ jest to wydarzenie publiczne przed tysiącami ludzi i ludzie też tam odpowiadają na pytania, którzy rzekomo się poświęcają Jehowie i identyfikują się z organizacją Jehowy. Czyli to nie jest tylko akt symboliczny, to jest taka potężna publiczna deklaracja zaangażowania, oddanie swojego życia tej organizacji. To symbolizuje taką głęboką transformację tożsamości, zresztą o tym się mówi, żeby wyrzucić starą, przywdziać nową osobowość, a wykonanie takiego chrztu przed tysiącami obserwujących, często jest to oczywiście w takim towarzystwie czy takiej podniosłej atmosferze, no bo jest pieśń śpiewana, często ci ludzie tam, jakaś rodzina czy znajomi płaczą, więc to jeszcze umacnia taką nową tożsamość jednostki jako świadka Jehowy, więc jest to taki rytuał poddania, można powiedzieć. To jest taka deklaracja lojalności dla tej organizacji. To warto też o tym pamiętać, że tak to wygląda z perspektywy psychologii. Na pewno wiele z takich różnych rzeczy, które zwróciliście uwagę, jeśli chodzi o kongresy, no to też dostrzegacie, jak to był system manipulacji, jak na takich kongresach chociażby nagabuje się o środki finansowe, w jaki sposób poddaje się presji jednostki różnego, jeśli chodzi o różnego rodzaju rzeczy, no bo jak kogoś widzisz, no to o co się pytasz? Przeważnie na początku to są te rozmowy o tych tak zwanych sprawach duchowych, coś słychać, jak tam w zborze i tak dalej. Później nieraz gdzieś tam się to zaczyna sprowadzać też do jakichś spraw prywatnych bardziej, ale wszystko przecież będzie się kręciło wokół tej organizacji, tak? I samo odbieranie tego programu no też będzie miało na celu, żeby co? No żeby pokazywać, że ta organizacja jest super wspaniała, że tej organizacji trzeba oddać życie, że dla tej organizacji trzeba więcej robić, niezależnie jak to będzie się objawiało, czy przez budowanie różnych obiektów, czy przez służbę dla Betel, czy przez <clears throat> głoszenie większe, czy przez jeszcze jakieś inne rzeczy. To wszystko będzie miało na celu mówienie o tym, że organizacja jest dobra, reszta jest zła. Świat jest zły, Zbliża się koniec, masz być posłuszny organizacji, a na tych kongresach już zupełnie równo, można powiedzieć, postawili taki znak równości między diabłem a człowiekiem, który jest wybudzony, czyli tak zwanym odstępcą, który zaczyna kwestionować te rzekome prawdy. W zasadzie postawili równość, więc ludzie mogą już nie chcieć nawet w jakikolwiek sposób słuchać takich osób, tylko nawet te odpowiedzi tego człowieka, który w tym filmie grał, tego tak zwanego odstępcy, no to też są takie, jakie często są w rzeczywistości mówione. No i nawet jak on tam powiedział, że no i co, odejdziesz do tego świadka, tak? Ty odejdziesz, nie odpowiesz nic, no to on tylko, ten świadek, nie, tam ja nie chcę z tobą rozmawiać, tak? Uciekam. No i to było przedstawione jako ta właściwa postawa, tak? Żeby nie słuchać w zupełności żadnych złych tak zwanych rzeczy, więc świadkowie zaraz powiedzą, że jakaś zła tylko informacja o organizacji to oczywiście będzie racjonalizowane i zaraz mówione, że to jest fałszywa informacja, że to może nie tak było, a jak było, to na pewno to Jehowa wyprostuje. Także to jest naprawdę bardzo silne narzędzie manipulacji, takie kongresy. I jeśli tylko ktoś może, to najlepiej, żeby w tym nie uczestniczył, ale wiadomo, że się nieraz nie da. Napiszcie w komentarzach, jak wy odbieraliście kongresy, jak byliście jeszcze PIMI, jak byliście niewybudzeni, jak odbieracie te kongresy po tym, jak byliście wybudzeni i czy dostrzegacie te formy manipulacji, które trzeba też często sobie uświadomić, żeby je później z głowy wyrzucić, żeby one nie miały wpływ też na nasze późniejsze życie. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia.